Witam serdecznie, szanowni państwo. W końcu udaje mi się pstryknąć. Już coraz gorzej jest. Jak mówisz, że poczekaj, pokażę ci coś fajnego i się nie udaje, to mniej więcej to jest to samo w tej chwili. Witam serdecznie, jest to szósty epizod Sienny, która pojawia się we wtorki i w piątki. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się kiedy pojawia na moim kanale, to zachęcam do aktywności na Discordzie. Jest nawet nowy kanał temu poświęcony. Uwaga, czy jesteście gotowi? Woda. Musimy nalać, musimy pić dużo, bo to zdrowie i jest dzięki temu wtedy fajnie i zajebiście. <laughs> Naprawdę. Dobra, odstawimy sobie to na boczek. I słuchajcie, to od razu lepiej. Przechodzimy do Team Recapu. Na początek mamy Repcaka, naszego Growile'a, który doczekał się nawet jakiegoś fanartu lub dwóch, lub może więcej, ale nie wiem ile, bo nie wiem. Mam nadzieję, że będę pamiętał, żeby wstawić w ogóle przepraszam, bo zdarzyło mi się chyba raz czy dwa, że obiecałem komuś tak, wstawię twój art, czy twojego mema i zapomniałem o tym, przepraszam, naprawdę. No nic, ma ruchy Absorb niestety, bardzo słaby ruch, nie polecam. 26 level i nadal mieć Absorb, Boże. Screech, Pursuit, Quick Attack, dalej jest Swirl, nasz Modest bodajże Machop, tak, Modest Machop z ruchami Low Kick, Leer, Foresight, Karate Chop. Chyba 28 level to jest jego level ewolucji. Może. Karox, nasz Weepinbell, jest na levelu 26. Vine Whip, Cuts, Ace Siege i Sleep Powder. Riox, L Snow, Water Pulse, Water Pulse, Bite, Ice Beam, Scratch. Wkrótce wymienimy Scratch na coś lepszego. Bright Hartik, który, uwaga, miał być gównem, a póki co jest najbardziej... Nie, ma największy potencjał po prostu. On nawet nie musi już ewoluować, żeby być dobry. Dobrym, ale niech ewoluuje. Psybeam, Reflect, Water Pulse i Confuse Ray. I Kluska, Lickitung z Stomp, Water Pulse, Flamethrower i Defense Curl. Przypomniało mi się, że nie wiem, którędy mam iść. <laughs> Debil. Miałem sobie przypomnieć to między odcinkami i wiecie co? I zapomniałem sobie to przypomnieć. Więc pozwólcie, że sobie to szybko wygoogluję, a póki co mogę powiedzieć wam, że na przykład jestem naprawdę dumny z tego, jak genialną aktywność... Mogliście coś usłyszeć? Mam nadzieję, że to wytnę. Jak genialną absolutnie aktywność wykazujecie pod tą serią i ogólnie ostatnio pod Soul Linkiem, no jest naprawdę dobrze. Nie powiem, że nie. I nie mam pojęcia, którędy idzie ten gość. Już sobie odpalam, już patrzę. On wrócił do tego miasta po to, żeby iść na górę. Dobra, wszystko wiem. Wszystko wiem. Czeka nas chwila spaceru, ale będzie dobrze. Bodajże tędy?
Jeżeli dobrze pamiętam, a mam nadzieję, no pamiętam raczej dobrze, że to tędy. I widzicie, nawet nie trzeba było tego wycinać. Tak jak mówię, jestem zachwycony aktywnością. Ostatnio sprawdziłem, jest 1500 ponad osób na Discordzie. I chcę, żeby tak było dalej. I jeżeli jeszcze nie jesteście, zachęcam do dołączenia, bo naprawdę dużo się dzieje i jest bajerancko. Rozwijamy się. Ten Discord mniej więcej co częściej niż co tydzień dostaje jakiś nowy kanał. Także naprawdę warto. O, to smutne. To jest dziewczynka, która nam daje ten return. Rozumiem. Co mi ciekawego pan powie? Okej, jest widok na schodach. Eden Path to jest nowa lokacja. <laughs> Nowa lokacja oznacza nowego poka. Mam zapisaną oczywiście listę potencjalnych imion, więc... Okej. Nie pogardzę. Pursuit, pursuit. I niech mnie wszyscy lizną w hebel. Możesz wejść do bola. Jesteś na żółtym tym HP, gościu. Okej, to jest już 7. Dopiero siódmy bol. Tyrock. Zrobiłeś mi dużo problemów. Dużo problemów. Może jakoś... Wiecie co? Jest bardzo aktywny człowiek na Discordzie, który robi naprawdę kilka całkiem niezłych memów. Jest to Tytan 555, ale nazwiemy cię po prostu Tytan. I muszę zanotować, że wykorzystałem ten nick. Zrobił bardzo dużo fajnych memuszków, na 100% jakieś się pojawiły na odcinku. Nie będę teraz mówił dokładnie które. Piter, is that you? Wait there. Czy to jest Steven? Lujaja? Nice. <laughs> Jak patrzyłem, że miał, no to super. Pikachu byłby też ciekawy. Jeżeli z tamtego Pokemona nie dostanę Hitmonchana, to spoko. A w innym przypadku będę zażenowany. Chciałbym mieć jakiś wyższy level, bo 26, 26, ale czy on na jakimś 27 albo 29 nie uczy się Leaf Blade? Chyba 29, żeby było jeszcze trudniej, nie? Dobra, przechodzimy tutaj do walki z tym oto koleżką, który ma Raticate'a. Już nie ma. Zubat. A weźmiemy sobie Brighta. Czemu nie weźmiemy sobie Brighta? Weźmiemy sobie Brighta. Buram. Czym jest Buram? Bo nie... A, to jest ta owca upośledzona. Bardzo fajnie. Pursuit. Dziękuję. No, oczywiście 29, no bo jak?
Join the Voltan Pokémon Fan Club. Czy Voltan to jest w ogóle region? Bo ja nie jestem jakby świadomy za bardzo. Mogę być kretem, ale nie jestem świadomy. To wygląda mi w ogóle na taką absolutnie zwyczajną drogę, która nic nie wnosi do gry. Jako że byłem już -2, to zmieniam Pokemona. Sneasel, kolejny zmienimy na ciebie. Quick Attack, dziękuję. Bardzo fajnie, jest coraz lepiej. Co może być źle? Aha, rozumiem. Okej, mam ci pomóc z bike shopem. Nice. Jesteśmy w jakimś mieście i nawet nie dostaliśmy informacji, że tu jesteśmy. Bill posiada bardzo dużo Pokemonów. Bill! To jest Bill! Co to za miasto? Thanos, Thames Town. Zapiszmy, bo może to jest miasto, w którym się dużo rzeczy buguje. Kto wie. Rozumiem. Museum. Wejdziemy tutaj za chwilę. Luxury Ball. Widzicie, nie tylko z kamieniami się opyla gadać. Nie tylko z kamieniami. Czy to jest bike shop? Jest to bike shop. Okej, ty mnie nie puścisz. Rozumiem. Spoko. Tu nic nie ma, niestety. Więc zakładam, że jesteśmy zobowiązani wejść do muzeum. I będzie walka. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Ratata. Będziemy mieć zaraz 29 level i to jest bardzo dobry znak. Hej, gdyby ten Hyperfang trafił, to mogłoby być nieciekawie, ale jest ciekawie. Nie narzekam. Golbat. Uhuhu, Golbacik, tak? Flamethrower! To nie jest najlepszy wybór, nieważne. Czy ten Golbat mi właśnie zrobił 70 mocy. Dlaczego ktoś znerfił ten ruch? Halo. Tak się nie robi. Tak też się nie robi. Lumineon. Kirlia. Może? Bite? Działa. Talusz. Uuu, zmieńmy to. Chyba Pure ten. Jak to się nazywa? Pure Grass to był chyba. Honchkrow. Ten Grunt był nawet w miarę silny. Bardzo dobrze. Świetnie świadczy o tej grze, że jesteśmy na poziomie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle z zewnątrz te budynki są takie małe, a w środku tak ogromne. Zupełnie jak lotniska. A propos, właśnie mamy samolocik. Może jakiś samolot wrzucę na miniaturkę? Nie wiem. Zaraz będzie 30 level, doskonale, więc będziemy mogli w końcu zmienić.
A, w sumie zmienimy. Może kluska. Poison Gas. Tak się nie robi, kolego. Tak też się nie robi. Gdzie Nightmare'em? Halo? Nie, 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 nie. Chwila, moment. Był szybszy. Cwaniak. Skończ. Boże, Hypno mi robi tyle problemów, że ja Ktoś mi nawet ostatnio komentarz zostawił, że jak nie przeklinasz, to w sumie jest nawet lepiej, bo ja nie muszę się bać na przykład o moje słuchawki i tak dalej. Także całkiem, całkiem fajnie. Bardzo mi się podoba wasza reakcja. Voltageist. Panie Voltageistie. Panie Voltageistie! A cię ugryzę, śmieciu. A, Boże. Jaki to jest bulk. Skarmory. Ej, mamy idealną kontrę na ciebie. Czy ty użyłeś Max Revive'a? Widziałem, że użył Max Revive'a, ale nic nie wyleczył, więc dziwne. Czy ty chcesz mi dać... Dobra, okej. Nie wiem, gdzie to się jeszcze... Prawdopodobnie mi właśnie powiedział, prawda? A ja nie wiem, ale chcę wiedzieć. Zapiszmy. Bo trzeba uważać. Niemniej, zaraz, zaraz. Czy my nie mamy Pokemona do sprawdzenia? Dzień dobry, panie Tyrogu. Rush. Może to być Hitmontop. O, najbardziej bym się chyba ucieszył z Hitmonlee, ale Hitmontopa też uwielbiam. Okej, nic takiego. I ty mi powiesz... Nie widzę, czy tu. TM40? Okej. A TM40 jest to... Aerial Ace. Uuu. Zaraz, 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 zaraz. Panie Repcaku. <laughs> Panie Repcaku, siusiaku. Przyda ci się może, nie wiem, zobaczymy. Czy Return może się nauczyć kluska? Nie wiem, jak bardzo jest szczęśliwa, więc Stomp może być lepszym wyjściem. Natomiast... Fasad? Nie, dobra, walić. Po prostu stąd wyjdziemy. Poszukamy tego od rowerków, bo fajnie by było... Panie od rowerków, szanowny. Jesteś bezużyteczny, bo powinieneś się gdzieś tu pojawić i cię nie ma. Żałosne. No dobra. Idziemy dalej. Steel Way. Zapiszmy. Nigdy nie wiadomo.
Zaraz, zaraz, zaraz. Okularków szukasz. Zajebiście. Nie znajdę ich nigdzie. Pamiętacie, jak to było w pierwszym odcinku, jak szukaliśmy? Może później gdzieś będą. To jest w ogóle nowa lokacja, więc mogę złapać Gligara, ale chyba wolę poszukać czegoś nowego. Chyba wolę coś nowego, mimo wszystko. Dobra, możemy zabrać ci na pewno to i dać na przykład tobie. Chociaż nie, ty nic nie potrzebujesz, gościu, ty potrzebujesz. Bo ty, Bright, sam w sobie jesteś OP. Nie zostawiłeś tego na pniu, nie tutaj, nie mam pojęcia, gdzie jestem zobowiązany tego szukać. Może tu? Makuhita! Okej, jest to bulk jak cholera. Nice. Makuhita. Bardzo fajnie. To Makuhitą. Ho, ho, ho.
<laughs> Momencik, momencik, poszukamy, poszukamy. Może będzie ktoś. <laughs> Sam nie wiem, mówiąc szczerze.
O, na przykład Cool Skeletorn wykonał rysunek Brighta, tylko że to się nie zmieści, więc cię nazwiemy Cool Skelet. Próbowałem, <laughs> okej. Próbowałem. Dobra, dodajemy cię oczywiście do boksu, bo będziesz siedział w boksie. Ciekaw jestem, co by było. Mogło być ciekawie. Muszę mu znaleźć te okulary. Muszę mu znaleźć te okulary. Gdybym tylko mógł... Gdybym miał item finder, cokolwiek, albo jakiegoś innego niuchacza. Czy mogę włączyć autofire? Nie działa mi tu. Nie na tym emulatorze. No nic, będę przeczesywał każdy, no bo on mówi o nagrodzie. Zakładam, że będzie bardzo dobrą nagrodą, skoro mówi, że to jest... To są drogie okulary. Co my tu mamy? A, ironicznie nie ma tu żadnej stali, rozumiem. Nie wiem, gdzie mógł. Może za tamtym gościem na górze. Może Magby byłby idealny. Ja chcę Magbiego. Gio, gio. Czy oni złapali ty... Może tu jest? Nie wiem, co to było. Żałuję tylko, że Makuhita, Boże, nie wiem. Niby nie jest to coś strasznego, ale fajnie by było mieć nowego jakiegoś... O, chwila. To jest giera do cholery. Ja jestem okropny. Zaraz, zaraz, co ja robię?
Easy. Niemniej, <laughs> Delinqui. Czy to jest ewolucja Kiwi? Wow. Mamusiu, pomocy? Reflect? Tak na wszelki wielki, nie? Ale i tak wytrwałem, więc spoko. Shuckle. Dragonair. Spoko, żyjemy, jest bajerancko. Kurde, ci trenerzy są na naprawdę wysokich levelach. Gdzie jest... Nie ma tych okularków jego, ani... Nie. Może tu w krzakach. Nie. Powinno to być jakoś zaznaczone, a nie szukam nie wiadomo gdzie. Powinien mi powiedzieć, nie wiem, idź do góry czy coś. Nawet jeśli powiedział, to nie... Tu powinien być ten Pineco, tak jak mówiłem kiedyś. Water Pulse. Water Pulse. Water Pulse. O, wow. Water Pulse. Mogło być bardzo nieprzyjemnie. Glasses. Mamy je, mamy je. Chodź tu, gościu. Patrz, patrz, co mam. Zobacz, widzisz to? Patrz, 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 patrz. Dostarczyliśmy okularki. Dostaniemy w zamian za to... Fajne, że mi się pokazała kasa po prostu. Oczywiście, że mnie to cieszy. No gościu. Dostałem pieniądze. Za chwilę nie tyle ekspienia, co po prostu łażenia po krzakach. Ale foalata, czy jakiej tam... Foalata, no, foalata. Całkiem sympatyczne stworzonko. Rhine Village. Oh, oczywiście, że mam skamielinę. Zaraz, co? Co ty do mnie? Holo, gościu. Nie wiem, o której maszynie mówisz. Chyba o tej właśnie, ale... Dobra, jak się dowiemy, jak obsługiwać to urządzenie, to wtedy sobie wyklujemy <laughs> Rudoktylo! Stać mnie w sumie. No trochę boli. Stać mnie też na to, żeby kupić lekarstwa. To bardzo ważne. 30 myślę, że wystarczy w zupełności. Wchodzimy oczywiście do Pokisenta. Gadamy z każdym, bla, bla, bla. Nie, nie mam przyjaciół w ogóle. <laughs> Nagrywam na YouTubie, dlaczego miałbym mieć przyjaciół? Beat up? Nie. Ale w razie czego musimy pamiętać, że istnieje ktoś taki w tej grze, kto uczy beat up, może się kiedyś przyda.
Walka. Rywal Dariusz. A, Dariusz jest biały, Max jest szary. Pijemy wodę, drodzy państwo, bo mało strasznie pijemy dzisiaj. Ha, ha, ha. Torkoal. Tak jak mówię zawsze, lubię tego Pokemona. Torkoal jest po prostu fajny. Scary Face, nie ma takiej opcji. Snorunt. Mamy Swirla. Barrier, chciałbyś? Wow, to było niebezpieczne. Cacnea. Mamy Aerial Ace. Apras, to już wiemy, że to nie jest Lapras. Nie pamiętam za cholerę, czym jesteś. A, nie trafiłeś, dobra, jesteś grasiasty. Proszę bardzo, proszę bardzo, Vine Whipu ile chcesz. Tego nie rób. Możesz Vine Whipować, ale tego nie rób. Easy, frajerze. Czy ty mi dasz fly? Tak, w końcu, dobrze. Mamy fly, bardzo dobry ruch, świetny ruch i nie mamy żadnego <laughs> latającego Pokemona. Będzie trzeba najwyżej na kimś. Czy to jest Safari Zone? Safari Challenge. <gasps> A wiecie, co to oznacza? Wiecie, mam nadzieję. Jeżeli ktoś nie wie, to już mówię. Okej. Safari Zone to jest strefa, gdzie łapiemy Pokemony. I mam złotą zasadę, że na Safari łapię to, co wybiorę. Pamiętam, że ktoś... Boże. Był jakiś gościu, a i to na Facebooku. Na Facebooku. Narysował arta. Zaraz powiem. Aha. Zaraz powiem, jakiego arta. Tylko znajdę, bo to musicie mi dać chwilę. Zaraz, bo już teraz w myślach nie wiem. Mam, dobra, wiem. Już wszystko wiem, to jest Bartosz Gajda, który już rysuje po raz któryś dla nas, może tutaj później. Rysuje po raz któryś dla nas i ktoś mi zaspoilerował bardzo brzydko. Nie spoilerujcie mi tak nigdy więcej, że na Safari, tak jak mówię, nie łapię tu pierwszego poka, tylko tego, którego wybiorę. Na Safari można znaleźć Shuritoxa. Jeżeli nie znajdę nic lepszego, to Shuritoxa złapię. Póki co Magnemite wydaje się być lepszy, ale zobaczymy. Miltank, ok. W ogóle tam Kakuna był. Jest Shuritox! W razie czego chcemy to złapać. W razie czego Shuritoxa. Nidoran. To taki bezużyteczny syf. Walka na Safari to jest Algalion. Okej, spoko. Jest Shuritox. <laughs> Frajer. Inject coś.
Gościu, tak się nie robi. Tak się nie robi po prostu. Idealnie. Już się bałem, że będzie trzeba używać Aerial Ace, ale jednak nie. Czy mamy tutaj kroki? Niestety, no dobra. Max Potion, ok. Nidorino. Jestem ciekaw, czy jestem zobowiązany coś tu jeszcze szukać na tym safari, czy to jest po prostu opcjonalne. Warehouse. <laughs> Czyli jestem zobowiązany szukać. Okej. Miałem nadzieję, że jak wejdę drugi raz, to jednak wiecie. Nieważne. W razie czego możemy... Oj, oj, oj. Powiem tak, jeżeli mi teraz ucieknie, to go nie złapię. I złapiemy Shuritoxa, ale jeżeli złapiemy... Czyli jednak Shuritox, ale... Ej, próbowałem, żeby nie było grabek, próbowałem, okej? Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Poza Taurosem oczywiście. O Boże. Przecież grabki to mnie zabije za to, że nie udało się go złapać. Znaczy w sumie to, co to moja wina. Sunkern. Mamy coraz mniej kroków, trzeba uważać. Growlithe. Czy można tu złapać coś ciekawego we wodzie? Czy ja nie mam wędki? Nie mam wędki. <laughs> Jaki ding ding dong? Dawaj mi to z powrotem. Czy możemy tu iść w prawo? Nie możemy, okej. Nic ciekawego. Jest Shuritox. Siedź w pierdolonym bolu! Dziękuję! Mamy Shuritoxa, dobrze. Nick to po prostu Bartosz albo Garbaj. Garbaj mi się podoba, więc niech będzie Garbaj. Dziękuję serdecznie, Bartoszu, za twoją ciężką współpracę. Czy on nie miał mini podobnego bardzo do Charmeleona? Jestem ciekaw, czy mogłem tu jeszcze coś lepszego trafić, na przykład Skilly. Wow. <laughs> Bardzo fajnie. Kurde, aż bym tego Taurosa po prostu, nie wiem, nagiął zasadę nuzlocke i złapał, <laughs> ale szanujmy się, nie, nie. Nie robimy takich rzeczy. Już nie chcę się z tobą bawić. Ktoś tu źle zaprogramował, więc... <laughs> Ciśniemy kamiorem w kurwę, zabijemy ją kamieniami. Beka. Nie, dobra. Zbugowało się coś, okej, nie ma problemu. Nie ma problemu. Dobra, idziemy oczywiście po naszego szanownego, pięknego, cudownego, fioletowego. Panie Shuritoksie. Witamy. Fight Poison. Synchronize. Low Kick, Karate Chop, Fury Swipes, Focus Energy. Póki co nic specjalnego, ale no.
Więc Shuritox. Później zobaczymy, co tam z niego będzie. Idziemy tutaj, ponieważ... Okej, Krzysztof mógłby stać się czymś naprawdę fajnym, gdyby nie fakt, że... Nie... Miał szansę. <laughs> Miał szansę, nie mówcie, że nie. Pikachu. Clefairy. Gościu! Nie rób tak. Dobra, bardzo bym chciał w sumie na level 30 dotrenować Rioxa w dzisiejszym dniu. I chciałbym również znaleźć jakąś potencjalną miejscóweczkę do łapania poków. Bo na 30 ewoluuje. <laughs> Nice! To było moje przewidywanie, że może, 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 może. Wobec powyższego Riox zmienia się w... Może w końcu Water Ice, błagam Water Ice. Pijemy wodę. Ale byk! Eli Freeze. Zwierzę ogromny. Eli Freeze. Bardzo fajnie. Jak to się mówi? Większy skurwysyn był od świni. <laughs> Bardzo fajnie. Bestia. Z wielki, wodnolodowy i potężny. <laughs> Miejmy nadzieję. Także bardzo fajnie. Teraz Swirlowi by się trochę też przydało. Więc Experience Share wędruje w twoje łapki. Proszę nie przepieprzyć na głupoty. I ruszamy dalej. Możemy, tylko nie pamiętam, czego jesteśmy zobowiązani użyć na tym drzewku. Focus Punch? Chyba Focus Punch, tak. Dobra, nauczymy się go, kurwa. Co mamy się nie nauczyć? Bo tu można dostać, tak jak mówiłem, jeżeli będę mógł złapać Pineco, chcę złapać Pineco. Tak jest, doskonale. Cieszę się, że miałem ku temu okazję. Low kick, low...